Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne Skorpiony. Popatrzymy dzisiaj na drugą połowę 2024 roku i zrobimy takie ogólne czytanie, a jeżeli jesteście zainteresowani bardziej szczegółowym, to przypominam o czytaniach z początku roku, które nagrałam na cały rok, z podziałem na kwartały, więc tam możecie znaleźć więcej informacji, właśnie takich bardziej szczegółowych, albo możecie też zamówić czytanie indywidualne na następne 12 miesięcy dla siebie, które znajdziecie na mojej stronie. W opisie poniżej znajdziecie link. Ok, dobra, więc zobaczmy na początek ogólną energię na następne 6 miesięcy dla zodiakalnych skorpionów. Mamy kartę Rydwan, karta Sprawiedliwość, karta Rydwan po raz drugi i karta Księżyc. Ok, więc tutaj wyglądam na jakąś sytuację, gdzie no, macie jakiś temat, <laughs> z którym idziecie do przodu, jakąś sprawę, może nawet na której Wam zależy, żeby ją nawet, wiecie, przepchnąć <laughs> szybciej, ale może wydarzyć się coś, jakaś biurokracja, która to spowolni, która jakby przez którą będziecie musieli zatrzymać tą sprawę, tak? Czyli nie wiem, może szukacie pracy i okaże się, że no nie wiem, z jakiegoś powodu nie możecie, tak? Nie możecie znaleźć na przykład. Wysyłacie CV, a nikt się nie odzywa, nikt Was nie zaprasza na przykład na rozmowy. Albo może staracie się o jakiś kredyt i się okaże, że czy nie wiem, chcecie kupić mieszkanie albo budujecie dom i się okaże, że brakuje jeszcze jakiegoś potwierdzenia, jakiegoś papierka, albo że nie dostaniecie na razie kredytu, albo jakieś tam nowe przepisy weszły, które coś tam Wam jeszcze, wiecie, jakby przeciągną, tak? Czy zahamują na chwilę. Ale dalej mamy właśnie tą kartę Rydwan jakby w drugiej wersji, tak? Czyli tutaj mamy tego <laughs> wyhamowane konie, a tutaj już idą sobie do przodu, więc mam poczucie, że jakby nie martwcie się, mówimy tutaj o przeciągu jakby 6 miesięcy, mam takie poczucie, że to będzie chwilowe i możecie mieć po prostu no takie poczucie, że ojej, to już mi się nie uda zrobić tego w terminie, albo nie uda mi się, wiecie, jakby nadgonić tego i tak dalej, ale mam wrażenie, że właśnie, że Wam się uda, tak, że mimo tego, że coś tutaj pójdzie nie po Waszej myśli, to może Was to powstrzymać jakby w którymś, jakby w jednym momencie, ale jakby na przestrzeni tych kilku miesięcy i tak zdążycie jakby nadgonić później, tak? Albo jeżeli nie nadgonić, no to po prostu to nie jest na zasadzie, że to już koniec, że już się nie da tego zrobić, tylko po prostu się to może trochę przeciągnąć, tak i wywołać Was jakąś niemałą frustrację. No ale co się odwlecze, to nie uciecze, tak? Mam poczucie, że po prostu no tak jest czasami, no. <laughs> Nie da się, wiecie, gładko przez wszystko przejść.
No. I mam takie poczucie, w sumie może w kartach tak tego nie widzę, mam takie poczucie, że to jest trochę nawet na zasadzie, że wiecie, czasami nie wiemy, co się dzieje jakby za kulisami i mamy wrażenie, że coś się dzieje przeciwko nam, a tak naprawdę dzieje się to dla nas. I to jest taki przykład, który gdzieś tam czasami przytaczam. Nawet chyba były takie jakieś badania robione na ten temat, że czasami jest tak, że wiecie, spieszymy się gdzieś na jakieś spotkanie, na samolot, na pociąg i z jakiegoś powodu, w sensie mam nadzieję, że nie wy, ale no, <laughs> były takie historie, i z jakiegoś powodu, nie wiem, zgubimy gdzieś tam jakiś bilet, bagaż, czegoś zapomnimy, nie wiem, nie zdążymy po prostu i później jesteśmy wkurzeni w tym momencie, sfrustrowani, że nie zdążyliśmy akurat na ten samolot, a później się okazuje, że jakaś katastrofa lotnicza była, tak? I to, co nas sfrustrowało i to, co mieliśmy wrażenie, że jest przeciwko nam, tak naprawdę było czymś, co ocaliło nam życie. A mówię, że były badania, że często, przynajmniej kiedyś tak słyszałam, że często właśnie jak są właśnie jakieś takie wypadki masowe, to jest o wiele mniej osób niż powinno być tam w tym pociągu czy w tym samolocie. Więc widzicie, no, jest i coś tam działa, tak, za tym może no niemiłe dla części osób, które tam tracą życie, no ale dla części osób, dla których najwyraźniej to jeszcze nie był czas, dzieje się coś, co je ratuje. Więc tutaj no, mam nadzieję, że to nie będzie taki jakiś drastyczny przypadek w waszym przypadku, ale właśnie mam takie poczucie, tak, że coś, co może wam się wydawać, że jest przeciwko wam i co was denerwuje i macie takie, być może będziecie mieli takie wrażenie, że wiecie, świat wam, wszechświat wam coś odbiera, albo że na coś wam nie pozwala, może się okazać, że to będzie może właśnie albo jakaś droga na skróty, że pomimo tego coś później szybciej pójdzie, albo jakby, że oszczędzi was to, ochroni was to przed jakimiś bardziej negatywnymi skutkami. No, więc nie ma co się frustrować, nie? <clears throat> Dobra. Zobaczmy dalej. Siódemka mieczy, wieża i as mieczy. Dalej szóstka monet i dziesiątka mieczy, trójka kielichów I zobaczmy dalej. Królowa monet, paź kielichów i dziewiątka kielichów. Ok, więc mamy, no właśnie tutaj z tymi kartami zdecydowanie jest jakaś sytuacja, która może Wami trochę wstrząsnąć, która może Was właśnie mocno zdenerwować, sfrustrować, ale i tak mam takie poczucie, że to jest taka ochrona, jakby, że dzięki temu, że wiecie, ktoś sprawdzi coś po raz drugi, okaże się, że był jakiś błąd, który później kosztowałby Was, nie wiem, 2 razy tyle. Tak, a przez to, że gdzieś tam coś było zahamowane, wiecie, ktoś tam się czegoś na przykład dopatrzy, co Wam oszczędzi albo właśnie jakieś pieniądze, albo czas później mimo wszystko. Więc mocno właśnie mam takie poczucie, że tak czy inaczej wyjdzie Wam to na dobre. Co tutaj jeszcze? Najmocniej ten temat, nie wiem czemu tak patrzę, czy coś tutaj jakieś ciekawe rzeczy jeszcze są, ale to mi tak mocno tutaj wybija, że to jakaś istotna sprawa, żebyście mocno mieli na uwadze. A co tutaj jeszcze? Jako taka podpowiedź może, no właśnie, żebyście też nie dawali się jakby ponosić emocjom w danym momencie, żebyście dalej, mimo tego, że będą jakieś przeciwności losu, jakieś właśnie biurokracje czy jakieś inne problemy wynikać, żebyście trzymali się dalej tej swojej wizji, żebyście jakby nie podupadali na duchu, żebyście dalej mieli przed sobą właśnie tą wizję tego, do czego dążycie i tego, na czym Wam zależy, tak? Żebyście nie dali się po prostu jakby zbić z tropu i nie podupadali na duchu, tak? I nie tracili jakby wiary, nadziei w to, że to, do czego dążycie, się jakby zmanifestuje, tak? Że się zrealizuje. Ok, zobaczmy z kart emocji. Dla części z Was też może być tak, że na przykład ta sytuacja sprawi, że poznacie jakieś nowe osoby przez to, kogoś, kto Was wesprze dalej, albo może razem dzięki temu połączycie siły z kimś, tak? I dzięki temu uda Wam się zrealizować swoje plany i uzyskać właśnie jeszcze lepsze efekty. To dla części z Was, bo to wiecie, nie do każdej sytuacji będzie pasować, ale okej, dobra, zobaczmy z kart emocji. Karta gniew, Nienawiść, tęsknota, więc też takie właśnie takie poczucie, że straciłem czy straciłam jakąś szansę. Karta podziw, Osamotnienie i karta obojętność. Więc tutaj mamy to osamotnienie. Ja przed chwilą mówiłam o tym, że możecie znaleźć jakieś osoby, więc może to jest taka podpowiedź, żebyście właśnie poszukali kogoś, kto Wam może pomóc w tym, tak? Że to, że coś nie działa, to może jest właśnie taki moment, żeby się na chwilę zatrzymać i się przyjrzeć temu, co robię źle, albo dlaczego coś nie działa, albo jak mogę to usprawnić, tak? Czego mogę się nauczyć, albo właśnie kogo mogę zapytać o jakąś poradę, o jakąś, wiecie, czy taką poradę profesjonalną, tak? W danym przypadku. Bo mam poczucie, że to też jest taka okazja dla Was do wzrostu. Tutaj z tą kartą podziw mamy małą dziewczynkę, tak, i tutaj taką dorosłą kobietę. Więc ta karta też często mi się kojarzy właśnie z taką okazją do tego, żeby <laughs> dojrzeć jakby emocjonalnie, tak? Wzrastać emocjonalnie. No, przez całe życie się rozwijamy. No i często są takie sytuacje, jak nie cały czas, ale często są właśnie takie szczególne sytuacje, gdzie mamy jakieś wyzwanie, no i to od nas zależy, tak, czy my się wycofamy i zostaniemy jakby, powiedzmy, emocjonalnie, energetycznie na tym samym poziomie, na którym byliśmy, czy stawimy czoła tym wyzwaniom i wejdziemy po prostu jakby na wyższy poziom, tak? Czy w jakimś tam doświadczeniu, zależy oczywiście, czego to dotyczy, czy wyższy poziom kwestii doświadczenia, zdobywania umiejętności, czy może właśnie pod takim kątem emocjonalnym, czy nie wiem, rozwoju swojej kariery na przykład. Bo z tą tęsknotą tutaj, no czuję, że właśnie to jest też taki wybór dla Was, tak? Czy Wy się poddacie i zrezygnujecie i się wycofacie, bo to jest coś, co łatwo jest zrobić w tym momencie, czy mimo wszystko jakby staniecie na wysokości zadania i poszukacie rozwiązania i zrobicie to, na czym Wam zależy, tak? I zrobicie ten trudny krok, który przybliży Was do tego celu, do którego dążycie, tak? Do spełnienia jakiegoś marzenia Waszego. Więc to jest trochę taka decyzja, jakby taka sytuacja, no, mówimy o 6 miesiącach, tak? No ale wszystko trwa, w której no, trochę na takim progu jakby jesteście i macie, no, czy na takim rozdrożu, chociaż no, na rozdrożu to tak czy inaczej się idzie, no nie, no w sumie idziemy do przodu, tak? Więc czy pójdziecie po prostu nową drogą, czy zostaniecie w tej sytuacji, w której jesteście i będziecie dalej mieli tak, jak macie.
Tak, czy zostaniecie, dobra, stwierdzicie, że okej, wysyłam te CV i nikt mnie nie chce w nowej pracy, więc zostanę tu, gdzie jestem, mimo że mi się nie podoba i mimo że już nie mam żadnych możliwości rozwoju, czy zamiast się poddawać, no to porozmawiam może z kimś, albo douczę się czegoś, pójdę na jakiś kurs, podniosę swoje kwalifikacje, porozmawiam z kimś, kto może przyjrzeć się chociażby mojemu CV i podpowie mi jakieś, wiecie, jak to poprawić, żeby było bardziej atrakcyjne, tak? No bo to jest pierwsze, co pokazujemy gdzieś tam nowemu pracodawcy. Albo nawet, no nie wiem, jak nie CV, no to cokolwiek to tam będzie, to przykład oczywiście tylko, cokolwiek to będzie w waszym przypadku. Czy ja sięgnę jakiejś porady, tak? Albo douczę się czegoś, czy przysiądę i jakby rozgryzę ten temat, zamiast się wycofywać i zrobię to, co jest tutaj potrzebne, żeby właśnie iść dalej, tak? Żeby się zbliżyć ku moim marzeniom, tak? Czy ku realizacji mojego planu. Ok, zobaczmy jakąś kartę porady. Karta odpuszczanie i karta rola ofiary. I karta uzdrawianie. <clears throat> No właśnie. Często tak jest ta rola ofiary, to jest taka, wiecie, nasza postawa, gdzie my się czujemy po prostu jak ofiara, tak? Że o, ja biedna, nikt mnie nie chce, że wszyscy pracodawcy są źli, że rząd jest zły i zmieniają przepisy ciągle i ciągle mi szkodzą i cały świat przeciwko mnie i w ogóle to w miłości też nikt mnie nie chce. No i pytanie, tak? No wtedy łatwo jest się poddać i uznać, że to z nimi wszystkimi jest coś źle, a ze mną wszystko jest dobrze i ja biedna i czy biedny i mi nic nie wychodzi, ja sobie odpuszczę i dalej będę sobie siedzieć w tej roli ofiary, czy no właśnie, uzdrowię to, co mnie tam boli, uzdrowię jakieś poczucie odrzucenia, czy jakieś poczucie tego, że nie wiem, że się do niczego nie nadaje, tak? Czy cokolwiek tam się w was będzie odzywać, czy może jakaś taka frustracja, jakiś gniew, jakieś bardziej negatywne emocje, które będą się w was pojawiać. Czy z tym popracujecie, czy temu się przyjrzycie, czy to uzdrowicie, czy wzniesiecie się jakby ponad to. No bo to jest taka porada, tak, żeby właśnie to zrobić, żeby się nie wycofywać, tylko żeby poszukać rozwiązania, żeby uzdrowić to, co we mnie, co mnie gdzieś tam boli, co sprawia właśnie, że mam ochotę się wycofać, co sprawia, że w siebie nie wierzę, co sprawia, że może nie zasługuję, jakby czuję, że nie zasługuję. To nie znaczy, że nie zasługujesz, ale czujesz, że nie zasługujesz na to, czego tak naprawdę chcesz. I często to też jest przyczyną tego, czemu się wycofujemy.
Więc tutaj praca z tym tak zwanym mentalem, tak, czy z emocjami, z naszymi przekonaniami, z tym, co na swój temat myślimy, z tym, w co wierzymy po części, tak, czy wierzymy w to, na co zasługujemy, no tak jak powiedziałam, no to jest coś, z czym można popracować i do tego zachęcam, tak, bo to tutaj widzę, że no możesz się wycofać, ale wtedy jakby sama odbierasz sobie szansę na to, żeby sięgnąć po te swoje marzenia, żeby mieć takie życie, jakie chcesz. Jak się wycofasz, no to na 100% niczego nie osiągniesz. A jak będziesz próbować, no to są osoby, które jakby mówią sobie, że osiągnę to choćby nie wiem co. I może im się nie udać, wiecie, 99 razy, ale za setnym razem im się uda. Albo może im się 100 razy <laughs> nie udać, ale za tym 101 razem im się uda. I to są osoby, które osiągają sukces. Nie dlatego, że nigdy nie ponoszą żadnych porażek, nie dlatego, że nigdy nie mają żadnych problemów ani żadnych wyzwań, tylko dlatego, że mają taką postawę, że nastawiają się po prostu na ten sukces i mówią sobie, że osiągnę to choćby nie wiem co, bo na tym mi zależy i tego chcę i do tego dojdę i do tego dążę i to osiągnę. No a właśnie taka osoba w roli ofiary tak zwanej mówi, że a dobra, no próbowałam, no i mi nie wyszło, no to trudno, <laughs> to chyba nie dla mnie. No to takie życie mamy, jaką mamy postawę wobec tego życia. Okej. No dobrze, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Trzymam za Was kciuki. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.